Pomagamy w wszystkich dolegliwościach, także za pośrednictwem zdjęcia.
Cześć wszystkim, witamy Was w prasówce.
Cześć wszystkim, witamy was w prasówce.
W ogóle po...
W ogóle po... Siemano, siemano, szalomano, z tej strony karelano kropka t v otwiera wam drzwi i od razu zaprasza was na koncert w Katowicach dwudziestego grudnia. Ostatnia informacja, final call, boarding time, odlatujemy, D S O Projekt, Studencka szesnaście, Katowice, start o dziewiątej, przed dwudziestą trzecią dwadzieścia pięć, taksik po, po, po trzydziestej, kurwa trzydzieści złotych. Szalomka. Zmienimy sobie światło, bo dzisiaj będzie, proszę państwa, ezoterycznie. W dzisiejszym odcinku, w którym zobaczymy sobie takie rzeczy, na przykład kto chciał zabić Jana Pawła drugiego. Powrót wiosny, sposób na młodość. Jak przekonać, że kochasz. Twój mózg zdradza, a nie ty. W Krakowie spełniają się marzenia. Tajemnicze zniknięcia ludzi też są. Ta gazeta jest z maja dwa tysiące drugiego roku, także w dzisiejszym odcinku realizujemy retro ezoterykę. W maju obchodziła imieniny moja babka Zofia. O, to ciekawe. O, jest spis treści. Magia starych imion. Straszny dom. Dobrze, a gdzie jest o Janie Pawle? Nostradamus naszych czasów, to w następnym odcinku. Kto chciał zabić Jana Pawła drugiego? W następnym odcinku zrobimy sobie przepowiednie na, na, na kolejny rok, bo już Sylwester się zbliża, także czas przebadać, co się stanie w dwa tysiące dwudziestym. Przepraszam, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, bo to po dwudziestu się zeruje. Kto chciał zabić Jana Pawła drugiego? Strona co, pięćdziesiąt osiem? To tu jest nowa cywilizacja na Jowiszu. To oni chcieli zabić Jana Pawła drugiego? Ej, czemu tu są kłamstwa w tym? Nie, pięćdziesiąt, okej. Czemu są kłamstwa w mojej głowie? Ten koleś morduje w imię różańca. Taka osoba przychodzi, jak nie pomodlisz się wieczorem i nie ma anioła stróża, to anioł napadziarz napada na ciebie z nożem, wstawia ci do gardła i musisz się modlić. Dopóki nie skończysz, to nie pójdziesz spać. Wbrew zwyczajom Watykanu, Jan Paweł drugi wyszedł z salonu prywatnej biblioteki na spotkanie Lecha Wałęsy. Ochrona papieża i towarzyszący mu kardynałowie zamarli z przerażenia, widząc taką beztroskę. Ich obawy były uzasadnione, choć tamtego akurat dnia nie mieli pojęcia, że zaledwie cztery godziny wcześniej nieznani spiskowcy odwołali kolejny zamach na Ojca Świętego. Jak wskazało śledztwo prowadzone przez włoską policję po haniebnym zamachu Ali Akczy, służby specjalne Układu Warszawskiego zaplanowały, iż Jan Paweł drugi zginie. Do dziś nie wiadomo, dlaczego akcję odwołano. Żadna więc z siatek zamachowców nie została rozbita, ani turecka, ani bułgarska, ani watykańska. Nic też dziwnego, że już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Fatimie hiszpański ksiądz, inspirowany poglądami niektórych watykańskich kardynałów, rzucił się na Jana Pawła drugiego z bagnetem. <laughs> Co?
Kurde, to jak w tym filmie John Wick, tam w kościele się chcieli zabijać. Jan Paweł drugi, mafia boss, level dwieście, papież i taka piwnica cała pełna dolarów i haków na wszystkich ludzi w tej wiosce. W dwa tysiące drugim jeszcze nie był beatyfikowany. Ciekawe, czy ten artykuł teraz jest nielegalny w ogóle. Śledztwa w sprawie zamachów nigdy niczego nie wyjaśniły, a zebrane dane nigdy nie zostały połączone w całość. Zupełnie jakby nikomu nie zależało na rozwikłaniu watykańskiej zagadki. Czyżby jej rozwiązanie mogło być aż tak wielkim szokiem dla świata? <laughs> Ulotnił się jak kamfora. I to, <laughs> to zdjęcie. Czym ludzie robili te grafiki wtedy? Nie ma to nic wspólnego ze znanymi z komunikatów przypadkami. Wyszedł z domu i nie wrócił. Ludzie ci nie ulegają amnezji, nie padają ofiarą morderstw czy tragicznych wypadków, oni po prostu znikają. A dobra, nie wiesz co, na chwilę się wylogowałem z symulacji po prostu, bo tam obiad akurat gotuje, nie? Rodney Davis, amerykański fizyk interesujący się parapsychologią, opisał kilkaset tego rodzaju przypadków z całego świata. Wśród tajemniczo zaginionych są królowie, żołnierze, młode panny, uczeni i dzieci. Psy policyjne gubią trop, jasnowidze i media mówią o przejściu w inny wymiar, fizycy o rzeczywistości równoległej. Kolejny y, artykuł, który chcę omówić, jest o <laughs> efekt Mandali. Czy to nowy efekt Mandeli? Czy efekt Mandeli nie istnieje? Znikają nie tylko żywi. Są też opowieści o niewytłumaczalnych zniknięciach ludzi po śmierci. Że żyli i było ich ciało, a potem się okazało, że ono już nie. Takie białe robaki z niego wyszły i ludzie się zastanawiają, co się stało z tym ciałem. Niegdyś działaniu sił boskich, czy odwrotnie, diabelskich przypisywano dematerializację ciał, strumień czy katafalków. A później okazało się, że są takie białe robaki właśnie. Zniknęła z mar pogrzebowych, na których niesiono jej zwłoki, by zgodnie z rytuałem spopielić je na stosie. Królowa Alkmena, matka Herkulesa. <laughs> No myślę, że ten dowód ostatecznie potwierdza, to była postać historyczna, której ciało badali wszyscy naukowcy, zanim zniknęła. Tutaj mamy kolejny artykuł. Nowa cywilizacja na Jowiszu. Jowisz to największa planeta Układu Słonecznego. Jest piąta w kolejności, piątą w kolejności planetą Układu. Krąży wokół niego szesnaście księżyców. Ale ciekawostki.
Następnie rozsany węgiel wprowadzamy do kolby z tlenem.
No dobra, ale co, co, jaka to jest cywilizacja? Zaobserwowano też, iż duże obszary Jowisza bardzo regularnie zmieniają swój kolor, od czerwonego poprzez brązowy i szary do niebieskiego i znowu do czerwonego. Pełny cykl takich zmian pokrywa się dokładnie z okresem obiegu. Czyżby to była oznaka wegetacji roślin w zależności od pór roku? To jest ta cywilizacja <laughs> roślinna. A tak, bo to jest taki mały listek zielony na tym Jowiszu przyczepiony. To jest cywilizacja roślin po prostu. Złotych drzew, goldbaumów. Dalsze badania dowiodły, że w pasie równikowym Jowisza promienie słoneczne uwięzione pod ciężką atmosferą, swoisty efekt cieplarniany, mogą podnosić temperaturę przy powierzchni planety do około dwudziestu stopni. Wobec tego NASA stworzyła w laboratorium sztuczną atmosferę Jowisza i przeprowadziła w niej fotosyntezę. Wyniki były rewelacyjne. Pod wpływem światła słonecznego w atmosferze stanowiącej mieszaninę wspomnianych już gazów, uzyskano wiele prostych związków organicznych, dokładnie takich, jakie według naszych teorii zapoczątkowały życie na Ziemi. Sprawdzono też, czy w środowisku Jowisza mogły przeżyć ziemskie bakterie. Okazało się, że tak. Cztery ich rodzaje hodowane w mieszaninie wodoru, amoniaku, helu i metanu, nawet w temperaturze minus sto sześćdziesiąt stopni pod ciśnieniem sto dwadzieścia trzy atmosfer, czuły się znakomicie i tylko dlatego, że przerwano eksperyment, nie zabrały się do rozmnażania. <laughs> One już sobie tam swojego pudelka otwierały i zaczynały gadać o celebrytach. Akurat się skończył eksperyment. Miejmy nadzieję, że u nas też tak będzie. Coraz dociekliwsze badania skłoniły naukowców. Dobra, czyli mamy cywilizację roślin i bakterii na Jowiszu. To twój mózg zdradza, a nie ty. O nie, jeszcze dobra, to mieliśmy zobaczyć. Szepcze głos we mnie, ta pani rysuje takie... Takie wiry rysuje. I tu jest, ona mówi: maluje spirale, albo jak kto woli, mandale. Przywodzą na myśl materię pędzącą w przepastne otchłanie kosmosu po wielkim wybuchu. Ktoś inny dojrzy w nich los człowieka, odtwarzany na płycie gramofonowej życia, puszczonej w ruch boskim zmysłem. Dopóki nie przerwie go kwadrat czasu, bo właśnie w kwadracie, w formie najdoskonalszej obok okręgu, zamyka swe spilar, spilar, kurwa, spirale malarka. Grażyna Kilanowicz-Barecka. Witamy w naszym programie. Pastelowy świat jej obrazów mieni się odcieniami szarości, jak powszechność i smutek zieleni, niosącej nadzieję i ukojenie, srebrzące się gdzieniegdzie wiry przypominają o szczęściu błyszczące złotem od dostatku, a perlące się są jak łzy. Perlące się? Ciekawe, czy jak pije się perłę, to też komórki człowieka perlące są? Perlące. Jestem na perlące. Tu jest perlonka, jesteśmy na perlonce. Tu jest perlonka, tu liczy się pieniądze.
Tu jest Morenka, jesteśmy na Morence. Tu jest Morenka i nie stać cię na wejście.
Hit. Świeczka Nivea.
Pachnie kremem Nivea. Ha! Hit. Darek!
Bliskie mi są odcienie rozświetlonego pomarańczu, wskazuje wiszący na ścianie słoneczny wir, chyba jedyny tak mocny akcent w obrazach, które ostatnio namalowała. Te dwa są moim wyobrażeniem czakramu serca, przenikają się na nim pastelowe róże, żółcienie i porudziałe brązy. Porudziałe brązy. Znajomy radiesteta orzekł, że od nich płynie duża energia. To ja znam takiego jednego znajomego, co pewnie wahadełkiem to badał. Patrzę na kanciaste, tym razem wiry utworzone układem kwadrat... Co? Z kulistym centrum mogą wyobrażać w... Niewyraźnie to jest napisane. Z kulistym centrum mogą wyo... Kurwa. Z kulistym centrum mogą wyobrażać równie dobrze początek, jak i koniec życia. Nie zgadzają mi się tylko barwy. Przecież w budowie energetycznej <laughs> człowieka czakram serca emanuje zielenią.
<laughs> Nie zgadza mi się z wiedzą ezoteryczną zdobytą na studiach z astrologii. Jak zostało udowodnione w badaniach naukowych, czakram człowieka jest zielony, serca. Serce jest zielone. Im głębiej wchodziła w inne wymiary ludzkiej egzystencji, tym bardziej zmieniało się jej malarstwo. Na studiach fascynowało ją kopiowanie obrazów sławnych mistrzów. Lata osiemdziesiąte upłynęły jej pod znakiem martwych natur z malarstwa holenderskiego. Wreszcie znudzona odtwarzaniem cudzych wizji postanowiła przeleść na płótno własne. Etapem przejściowym była fantastyka. Tu połączyła siły z mężem Andrzejem, Grażyna i Andrzej, grafikiem. Ale dziwacznie ni to bryły, ni to robotostwory nie ugasiły jej pragnień. Zabrała się za portretowanie. Niestety nadal czuła się niespełniona. Mandala efekt. Ideę mandali jako symbolu ujmującego całość ludzkiego doświadczenia wpisanego w porządek kosmosu powinniśmy stale odnosić do własnego życia. Poprzez jej kontemplację możemy stale na nowo przekształcać własny egocentryczny punkt widzenia i odnajdywać poczucie jedności z drugim człowiekiem. I tutaj mamy dalej. Siła twojej odporności. Makrosource, siła makrofagów. Silne makrofagi to podstawa odporności, lecz ich kondycja u większości z nas przedstawia wiele do życzenia. Częste infekcje, grzybice, zmiany skórne, zanieczyszczenie organizmu to jedne z wielu symptomów słabych makrofagów. W latach czterdziestych rozpoczęto badania nad zrobieniem tego, co możecie sobie teraz kupować. Numerologia. Kurs najlepszego numerologa świata. Pomaga we wszystkich dolegliwościach, także za pośrednictwem zdjęcia. Kurwa, jest dwudziesty pierwszy wiek, a ty dalej zapierdalasz do lekarza zamiast wysłać mu zdjęcie na Instagramie? Jebnięty wysyła siłę uzdrawiającą na odległość. Dyplomowana uzdrowicielka. <laughs> Profesor, magister, inżynier uzdrowicielka. Dysponująca potężną siłą uzdrawiającej <laughs> bioenergii. Astrolog. Longina Południak. Longina P. Borodo. Sporządzi twój horoskop osobisty na najbliższe trzy lata. pięćdziesiąt pięć złotych plus koszty przesyłki minus płatne przy odbiorze. A, myślnik płatny przy odbiorze. Podaj datę, godzinę i miejsce urodzenia. Młodość, nie mam wieku. Krystyna Kwiatkowska zaprasza na warsztaty Zatwarnica. <laughs> Ciężkie sranie. Bieszczady. Cena sześćset pięćdziesiąt złotych plus koszt ubezpieczenia. Książka, płyta, warsztaty. Fundacja Ziemi Obiecanej. O, to tak jak koncert w Łodzi. Dziękuję wszystkim, którzy byli na koncercie w Łodzi w ogóle. Pamiętajcie, że kolejny koncert w Katowicach. W Katowicach dwudziestego grudnia, czyli prawdopodobnie jutro albo dzisiaj, jak to oglądacie, albo już był. D S O Projekt, Studencka szesnaście w Katowicach. Tam będziemy tańczyli. No chciałem jeszcze na koniec pokazać, to twój mózg zdradza, a nie ty, ale tego nie ma tutaj w spisie, albo ja jestem ślepy, albo znowu jest niewyraźnie napisane.
Także to tyle będzie na dzisiaj. Dajcie znać, czy wam się podobała wróżka z dwa tysiące drugiego roku, którą udało się znaleźć na śmietniku. To chyba ze dwa lata czekało, żeby ten, ten odcinek nagrać. Co się nie odwle-, co się od-, co się nie odwlecze, to uciecze, a co się nie uciecze, to się odwlecze, a co się odwlecze, to się na vlogu pokaże. I dziękuję wszystkim. Widzimy się na koncertach, kolejne koncerty i nowy merch w styczniu i w lutym, a ja was zapraszam do subowania, bo w następnym odcinku omówimy sobie, co będzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Najlepsze przepowiednie. Dowiemy się w następnym odcinku. Ciepłych snów, pełnych, e, roślin z Jowisza. A, bo jeszcze zapomniałem zrobić, to była prasówka, a teraz końcówka. Żeby tak jak tam pięknie na Jowiszu w różne pory roku rozkwitają, rozkwitały też w waszej wyobraźni sennej, czyli w prawdziwym życiu, bo tu, gdzie żyjemy, to właśnie jest sen.